Ziobro cały czas prowadzi. Anders Bardal, no tutaj trzeba zwrócić uwagę na tego skoczka. Dwukrotnie na podium stawał już w tym sezonie. Wczoraj trzecie miejsce, przegrał tylko z biało-czerwonymi. sto trzydzieści dwa metry potrzebuje Bordal, tyle ile skoczył w pierwszej serii, by nawiązać walkę z Jankiem Ziobro i nie ma tej odległości poniżej sto trzydziestego metra. Blisko ląduje Anders Bardal. Noty wysokie będą po osiemnaście i pół punktu, co do tego nie mam wątpliwości, ale to jest odległość sto dwudziestodziewięciometrowa i to jest chyba zbyt mało, by pokonać Janka Ziobrę. Tomasa Dietharta, myślę, że a i owszem, będzie na drugim miejscu w tym momencie Anders Bardal. Poczekajmy jeszcze, plus jedenaście punktów, niecały metr na sekundę, wiatr z tyłu. Oto oceny, nawet jedna dziewiętnastka się pojawiła i nie będzie prowadzenia. Jan Ziobro na prowadzeniu, Anders Bardal w tym momencie na którym miejscu? Jest drugi, to o czym wspominałem. Spycha na trzecie miejsce Tomasa Dietharta, o dwa i pół punktu przegrał Anders Bardal z Jankiem Ziobro, a to oznacza, że Janek już w najgorszym wypadku będzie na piątym miejscu.
Niesamowite, no niesamowite, ale pamiętamy zwycięstwo Schlierenzauera po piętnastym miejscu, jakie zajmował po pierwszej serii. Wczoraj ogromny awans Simona Ammanna. No a teraz Wolfgang Loitzl, sto trzydzieści dwa metry Austriaka w pierwszej serii, czwarte miejsce, najlepsze w tym sezonie na razie, ale tu w Engelbergu skacze rzeczywiście Loitzl bardzo dobrze, ale teraz e, tak dobrze nie skacze. No to zaledwie odległość około punktu konstrukcyjnego, no więc rzeczywiście ci zawodnicy z czołowej dziesiątki mają sporo problemów.
Janek pierwszy.
sto dwadzieścia sześć metrów. Wprawdzie nieźle oceniony ten skok, osiemnaście, osiemnaście i pół punktu, ale trochę niżej niż jego pierwsza próba. Dodane jedenaście i trzy dziesiąte punktu za wiatr, czyli mniej niż miał Jan Ziobro. No i coraz bliżej podium Jan Ziobro.
<laughs> Jest.
Tak jest, bo Wolfgang Loitzl jest dopiero na szóstym miejscu.
No i za moment wkraczamy do grona zawodników. Kamil Stoch, drugi, przypomnijmy, tylko dwie dziesiąte punktu straty do Gregora Schlierenzauera. Jest tam Schlieri z tyłu za Kamilem Stochem, ale wcześniej Andreas Wellinger. To jest najlepsza trójka. Schlierenzauer, Stoch, Wellinger. No i teraz jeżeli Wellinger przegra z Jankiem Ziobro, oznacza to, że Polak stanie na podium. To jest bardzo ważny skok. Popatrzmy, w pierwszej serii sto trzydzieści jeden, teraz sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści metrów. Tyle musi poszybować osiemnastoletni reprezentant Niemiec. Czy będzie w stanie podjąć rękawice i stoczyć walkę? No i dobry skok w okolicach właśnie sto trzydziestego metra. Dobrze skoczył Andreas Wellinger. Pytanie teraz tylko, jak daleko? Plus dwanaście i osiem dziesiątych punktu. sto dwadzieścia dziewięć i pół, a więc ta wymagana odległość do tego, by być liderem, jest osiągnięta przez Andreasa Wellingera. Po noty po osiemnaście, trzy osiemnastki będą brane pod uwagę. Jan Ziobro sto trzydzieści trzy, przypomnijmy, sto dwadzieścia dziewięć i pół teraz Andreas Wellinger plus trzynaście i dwa, o jeden i trzy dziesiąte punktu więcej dostał Jan Ziobro od Wellingera. No i popatrzmy w tej chwili, jak to wszystko będzie się układało. Czy wygląda na to, że Andreas Wellinger obejmie prowadzenie i będzie na podium?
Andreas Wellinger, osiemnastolatek, jest na pierwszym miejscu, wyprzedził Janka o osiem dziesiątych punktu, tylko osiem dziesiątych części punktu. Andreas Wellinger, osiemnastoletni skoczek, po raz drugi w tym sezonie stanie na podium Pucharu Świata.
No a teraz Kamil Stoch, lider Pucharu Świata. Biało-czerwona szachownica na, na kasku, znak polskiego lotnictwa wojskowego. Oby go poniosło jak najdalej. Zapomnij, Kamil, o przyciąganiu ziemskim. Fruń! Dobra prędkość na progu, spokojny lot. No jest około stutrzydziestometrowa odległość. W pierwszej serii sto trzydzieści dwa metry, teraz przy wietrze około metra na sekundę sto trzydzieści metrów. jedenaście i jedna dziesiąta punktu dodane. Są dobre noty, dwie dziewiętnaście i pół, trzy dziewiętnastki, a więc trochę wyższe niż za pierwszy skok. No, miał nad Andreasem Wellingerem dwa i jedna dziesiątą punktu zapasu z pierwszej serii. Wydaje mi się, że powinien objąć prowadzenie Kamil. Powinno być kolejne podium dla reprezentanta Polski. Dobry skok Kamila Stocha, zadowolony Łukasz Kruczek. Kamil Stoch też powinien być zadowolony. Będzie na pierwszym miejscu, co będzie oznaczało, że jest, tak jest.
No i jest!
W najgorszym razie drugie miejsce. Zobaczymy, wszystko zależy od tego, jak skoczy Gregor Schlierenzauer. Na pierwszym miejscu Kamil Stoch, trzy i dziewięć dziesiątych punktu przewagi nad Wellingerem. Jan Ziobro na razie na trzecim miejscu, Piotrek Żyła na miejscu dziesiątym, a do zakończenia rywalizacji skok Gregora Schlierenzauera.
Gregor Schlierenzauer, dwudziestotrzyletni skoczek, który bije wszelkie rekordy. Ma przecież już pięćdziesiąt dwa triumfy w konkursach Pucharu Świata. sto trzydzieści trzy i pół metra, aż tyle musiałby poszybować i nie ma tej odległości. Kamil Stoch wygrywa w Engelbergu. Kamil Stoch triumfuje w dzisiejszych zawodach. Schlieri słabo, bardzo słabo. No i kto wie, czy nie przegrał także z Jankiem Ziobro. sto dwadzieścia osiem i pół metra tylko. Janek na trzecim miejscu, tylko plus siedem i osiem dziesiątych punktu za wiatr, trzy dziewiętnastki, dwa razy osiemnaście i pół, jak zawsze wysoko oceniony Gregor Schlierenzauer. Pytanie, czy będzie na podium, czy też nie. Jak to wszystko jest w tej chwili na czwartym miejscu, Jan Ziobro na miejscu trzecim, Kamil wygrywa, Jan Ziobro trzecim, coś niewiarygodnego. Dwóch Polaków na podium po raz kolejny. Brawo, brawo, brawo!
No a Kamil Stoch dzięki temu ma kolejne sto punktów i powiększa przewagę w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata nad Gregorem Schlierenzauerem. Po raz drugi tutaj w Engelbergu na drugim stopniu podium Andreas Wellinger, a Jan Ziobro po wczorajszym zwycięstwie dziś na trzecim miejscu, choć po pierwszej serii zajmował miejsce dwunaste. Początek drugiej dziesiątki to Piotrek Żyła, a więc proszę Państwa, kolejny znakomity konkurs. No i trzeba by podliczyć punktację, ale niewykluczone, Że bardzo, bardzo zbliżymy się do Niemców w klasyfikacji Pucharu Narodów. No ale dziś najważniejszy triumf Kamila Stocha. Dziewiąte zwycięstwo Polaka w historii jego występu w Pucharze Świata. Dziewiętnaste podium, no i czwarte w tym sezonie zwycięstwo Polaka w zawodach Pucharu Świata.
No i popatrzmy, Stoch pierwszy, Ziobro trzeci, pierwszą dziesiątkę zamyka Andreas Wank, Piotr Żyła jedenasty i to pozwoliło zająć Piotrkowi, wskoczyć na dziesiąte miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Nie będzie musiał się w Oberstdorfie kwalifikować. Kolejne miejsca Polaków, siedemnaste i osiemnaste zajmowane tu Klemens Murańka, dwudziesty czwarty, tę pierwszą trzydziestkę zamyka Tom Hilde. Kamil Stoch czterysta dziesięć punktów, Gregor Schlierenzauer trzysta pięćdziesiąt dwa, a więc pięćdziesiąt osiem punktów. Kamil Stoch już wyprzedza Gregora